Konnichiwa, めいあまる desu. Akemashite omedetou gozaimasu. <laughs> 今日は日本の歌を歌いましょう。 <laughs> Czyli witaj serdecznie z tej strony Mary May. Przede wszystkim wszystkiego najlepszego w nowym roku. <laughs> Jako że to jest, jeśli nie pierwsza, to jedna z pierwszych audycji na dwudziesty szósty. A dziś uczcimy to, śpiewając japońską piosenkę. <laughs> Co może być wyzwaniem dla bardziej wrażliwych uszu, dlatego że ja śpiewać nie umiem, ale i tak to zrobię. <laughs> Dla zabawy. Natomiast tak naprawdę to opowiem kilka słów o tej piosence, która wpadła mi w ucho. Jest to utwór pod tytułem Kono hiroi nohara ippai autorstwa Moriyamy Ryoko z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Interesujący utwór. Postawiłem przed sobą wyzwanie przełożenia jego tekstu na polski. Na początku chciałem po prostu dowiedzieć się, o czym jest ta piosenka, skoro zdałem sobie sprawę, że jest w moim guście, spodobała mi się. Miło byłoby wiedzieć więc, o czym właściwie artystka śpiewa. Więc dowiedziałem się tego, a potem hmm, zadałem sobie pytanie, czy mógłbym to przełożyć samodzielnie i przy okazji czegoś się nauczyć, coś ciekawego być może odkryć. I tak też zrobiłem, coś w istocie odkryłem. Już za chwilę opowiem, co takiego. Zanim zacznę śpiewać, <laughs> ja w notatkach napiszę od której do której minuty, dla bardziej wrażliwych uszu, żeby można było sobie od razu przeskoczyć ten um, etap. <laughs> Chciałbym jednak zacząć od przytoczenia tobie mojego tłumaczenia tego utworu, żebyśmy wiedzieli, o czym tak naprawdę to jest. A potem wyzwanie zaśpiewania jeszcze z podkładem karaoke, który gdzieś tam wyszperałem. Nie wiem, czy mi go starczy na całe wszystkie, wszystkie zwrotki, ale zobaczymy. Hmm. Otóż jak to idzie? Z tej szerokiej równiny kwitnących kwiatów pełnej wręczę tobie każdy jeden, przywiązując bukiet czerwoną wstęgą. Z tego rozległego nocnego nieba, usianego kwitnącymi gwiazdami, wręczę tobie każdą jedną, zamknięte w mieniącym się tęczą szkle. Z tego szerokiego oceanu kwitnących okrętów pełnego wręczę tobie każdy jeden, wyszywając inicjały na błękitnych żaglach. Wszystko z tego rozległego świata wręczę tobie bez wyjątku. Dlatego proszę, napisz do mnie list. Napisz list. Takiż oto hmm, poetycki utwór, poetycki tekst, romantyczny. Hmm.
Cóż w nim ciekawego? Może jeszcze zanim zaśpiewam? Hmm. To albo w międzyczasie, o, takie troszeczkę ćwiczenie. Um, utwór z sześćdziesiątego siódmego. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy, czy taka retro właściwie muzyka, folklor, mm, muzyka folkowa, tak chyba mógłbym rzec. A jednak mimo wszystko tu i ówdzie można wyłapać te nieszczęsne zapożyczenia z angielskiego, które dają do myślenia, zwłaszcza w temacie, czy naprawdę trzeba było ich użyć. Hmm. Czy naprawdę w ich miejsce nie ma japońskich rdzennych słów? No ale na ten czas jeszcze nie zdradzę, jakie to zapożyczenia. Posłuchajmy, może wyłapiemy <laughs> z tego mojego śpiewu. Dobra, włączam, uwaga, uwaga, teraz jest ten czas. <laughs> Kono uta no jikan desu. <laughs> Jedziemy. Kono hiroi nohara ippai saku hana wo hitotsu nokorazu anata ni ageru akai ribon no hana束にして。 <laughs> この広い夜空いっぱい咲く星を一つ残らずあなたにあげる虹に輝くガラスに詰めて。 <laughs> この広い海いっぱい咲く船を一つ残らずあなたにあげる青い方にイニシャルつけて。
Kono hiroi sekai jū no nani mo kamo hitotsu nokorazu anata ni ageru. Da kara watashi ni 手紙を書いて手紙を書いて。A jednak starczyło! Ha, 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 ha! Brawo, brawo! Ha, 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 ha! Udało mi się! Dekimashita! Dekimashita yo! <laughs> Wiem, wiem, że, że nie potrafię śpiewać, absolutnie, ale robiłem to tak, jak powiem jeszcze raz, dla zabawy, <laughs> dla radości pewnej, dla pewnej celebracji. Jeżeli nie przewinęliśmy, no to cieszę się, cieszę się. Um, trochę radości, trochę. Ale ciekawostki dotyczące tego utworu. To te zapożyczenia wyłapaliśmy, nie wyłapaliśmy z tego mojego śpiewu, być może było to tym bardziej wyzwanie. Cóż tutaj mamy? Mamy... Mm, patrzę sobie na tekst, mamy takie zapożyczenie garasy. To chyba najbardziej, jedno z tych, które najbardziej mnie zaskoczyły, garasy. Um, no szkło. Od y, angielskiego glass. Garasy. Wiesz, zaciągnąłem języka. Tak na prędce u sztucznej inteligencji. U jednej, u drugiej, bo ich przecież jest wiele tych różnych wersji. I te sztuczne inteligencje powiedziały mi, że mm, w Japonii istniało szkło. Czyli dobrze tutaj przeczuwałem. No wiesz, trudno mi było uwierzyć, żeby w Japonii szkła nie było. Przed tym um, otwarciem Japonii na zachód współczesnym, we współczesnej historii. Było szkło jak najbardziej. Może nie było tak powszechne, może nie było tej samej mm, technologii, ale było, jakieś było i były jakieś określenia oczywiście na to szkło, nawet więcej niż jedno, w różny sposób było określane, ale było, było. Co gorsza, jeszcze mamy tutaj takie zapożyczenie, no inisiery, ale zanim dojdę do tego inisiery, jeszcze mi się przypomniało, że jest tu jeszcze ribon, wstążka, wstęga. Ku mojemu zdziwieniu nie znalazłem japońskiego słowa na wstążkę, ta do przywiązania bukietu kwiatów. No ale znowu, czy łatwo naprawdę uwierzyć, że Japończycy nie mieli wcześniej wstążek? Nie mieli słówka na wstążkę?
No bardzo, bardzo trudno mi w to uwierzyć, żeby takiego czegoś nie było. Co, czegoś tutaj brakuje w tych słownikach, którymi się nas karmi uczących się japońskiego na zachodzie. Coś wybrakowane te słowniki. Um, ale wracając do tych y, inisiery, inisiery, inicjały, znowu z angielskiego, inisiery, um, z tej strofki, a właściwie wersu Aoi Honi, inisiery tsukete, na niebieskich żaglach um, wyhaftuję w domyśle, czy, czy wyszyję, czy, czy namaluję, umieszczę moje inicjały, czy twoje inicjały. Um, no i co? Na inicjały nie byłoby słówka? Poszukałem. Kashira Moji. Jest takie słówko i ono już nawet w tych wybrakowanych, żartobliwie mówiąc, słownikach jest obecne. Kashira Moji. Inicjały mm, naszego imienia, nazwiska. No, no jest. Może za długie słowo nie pasowało do piosenki, ale no to jednak jakoś tak wstyd, no wstyd. Szkoda mi na to patrzeć. Już nawet w sześćdziesiątych latach dwudziestego wieku taka retro piosenka miała w sobie co najmniej trzy zapożyczenia. Hmm. Straszne to, straszne. No ale tak, tak niestety jest nawet w takiej folkowej piosence. I tyle. Może jeszcze powtórzę to doświadczenie. Było ciekawie? Mam nadzieję. Dziękuję Tobie za Twoją całą uwagę. めいあまるでした。